Kurde, nie da się.
Szymon, chodź szybko, Szymon! Dobra, S.
Kurwa, jednak ta gra to Roblox.
Nie no, no geje.
Nie, proszę was, proszę was, proszę. Nie, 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 nie.
Otwórzcie to!
Ja tak was.
Dobra, Ka a Karol, ty tam stań, ty tam stań.
No trzymaj.
No nie, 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 że mamy...
No nie.
No nie, no!
Ja pierd... Jestem pro, pro hubem w Tetrisa.
Dlaczego?
Czemu się linia?
No
No nie, no co, co ty zrobiłeś? Alan, proszę cię, nie stawiaj tak w pionie, bo mi zaraz coś stanie w pionie.
Jeśli chcecie zobaczyć wszystkie te momenty, zapraszam na mój kanał.